Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa fat packi z nowej kolekcji od Panini, a mianowicie Panini FIFA Club World Cup 2025. Oba fat packi dostałem z polskiego Panini. Jeszcze raz tutaj chciałbym podziękować pani Monice i pani Dominice, które dbają o to właśnie, że mam możliwość zaprezentowania różnych produktów z kolekcji, które wychodzą u nas w Polsce. Także jeszcze raz serdeczne dzięki. No i moi kochani, wpadajcie na duży kanał. Rano wrzuciłem odcinek właśnie z prezentacji wszystkich produktów, które dostałem od Panini i tam otwierałem małą puszkę kolekcjonera. I takie oto karty limitowane udało mi się trafić. Tak wyglądają limitki w tej kolekcji. Jest Harry Kane z Bayernu, Jude Bellingham Real i Phil Foden Manchester City. Jestem ciekaw, jakie będą kolejne, ile ogólnie jest wszystkich limitek, także to na pewno z czasem się dowiemy. A dzisiaj rozegramy sobie tutaj pojedynek pomiędzy tymi dwoma fatpackami. Sprawdzimy, który będzie miał lepsze karty, bo zapewne można też trafić w nich karty rar. Także otwieramy i zaraz sobie sprawdzimy. Kodzik. W środku mamy 24 karty plus dwie dodatkowe. Odwrócimy sobie wszystko. No i popatrzmy. Po obu stronach mamy karty Magician, czyli jest Mastantuono z River i Joshua Kimmich z Bayernu. Następnie po obu stronach mamy karty Goal Machine. Jest Rodrigo z Realu i jest Barcola z Paris Saint-Germain. Następnie mamy karty Titan. Schlotterbeck z Borussii i Koulibaly z Al Hilal. Następnie też mamy karty Power, ale z tej strony Magician, Gerson z Flamengo, a po drugiej stronie Titan Kim z Bayernu. Czyli na razie to samo, że tak powiem. Po obu stronach Game Changery. Valverde z Realu i Jadon Sancho z Chelsea.
No i teraz tutaj legendy są lepsze aniżeli te top keepery, bo to jest karta z jaką tutaj punktacją. Tutaj mamy, no właśnie nie widzę. A tu, dobra, mamy. Tu w środeczku, tu są 4 punkciki, a po drugiej stronie mamy 3 punkciki, czyli tutaj ta karta jest lepsza po tej stronie. Teraz mamy karty Emblem i Crowd Hero i tutaj po jednym punkciku z obu stron Barella z Interu oraz Di Marco również Inter, czyli dwa razy Inter. Tutaj podobnie po jednym punkciku Guardado, emblem z Leon, zespół Leon i Pachuca Moreno Crowd Hero, czyli dwie drużyny tutaj mamy z tymi samymi punktami, ale muszę Wam powiedzieć, że Leon podobno został wycofany, bo właściciel ma dwa kluby, a tylko jeden klub może uczestniczyć. Dlatego Leon podobno nie będzie uczestniczył, klub Leon, i będą baraże o to jedno miejsce. Następnie Zwane też z punkcikiem i tutaj Benhamida również z punkcikiem. Po obu stronach mamy bramkarzy i też emblem Fabio z Fluminense i Armani River. No i bazóweczki lecą. Czyli tutaj nie ma w ogóle punkcików. Wszędzie 0. Rodrigo de Paul z Atletico, a po drugiej stronie El Shahat. Następnie Borja z River i Marcos Leonardo z Al Hilal. Aursnes Benfica i Gelasi. Gonzalo Ramos Paris Saint-Germain i Rivaldo Coetze. Barreiro z Leon, Eder Militao Real.
Baidu z Salzburga i Park zespół Al Ain. Palmeiras, Rafael Veiga i John Victor z Botafogo. Buszeta i Upamecano. Kaneko, Pavard. Reiners i Jose Manuel Lopez. Artur i Majlula. Harry Kane, Canobbio. Pezzella, Trubin. Rabia, Lucas Beraldo. Aholu, Marcos Acuna i Guirassy oraz Rahimi. Czyli zwycięża tutaj lewa strona, lewy fat pack, bo była legenda Bernardo Silva, gdzie są 4 punkciki, a tutaj tylko 3. Czyli jednym punktem, bo tu w tych kartach mieliśmy to samo wszędzie po 2 punkty. Game Changery ile miały punktów? 3. Czyli wszystko było identycznie poza tymi tutaj dwoma kartami. Także moi kochani, dajcie znać, jak Wam się podobają te fatpacki. Czy będziecie je kupować. Bo myślę, że fajny produkt, żeby uzupełnić kolekcję. Ok, to tyle z mojej strony. Przypominam, tak wyglądają karty limitowane. Jak będzie w sklepach więcej produktów, no to na pewno będę kupował i zobaczymy, kto jeszcze jest na limitkach. Także to tyle, moi kochani. Dziękuję za oglądanie odcinka. Pozdrawiam i do zobaczyska. Cześć Wam!